Minecraft, ale nie mogę skakać. Dobra, właśnie, więc nie mogę tutaj podskakiwać. Dobra, to już wybieram tutaj świat. Czekaj. O, dobra, tak, żeby znowu wybrałam w Alicja w Krainie Czarów. To jest moje imię naprawdę. Dobra, także, ale muszę coś wam śmiesznego pokazać, słuchajcie. Że mam takie łóżko, co ma niebiesko i żółty, jak Ukraina. Zaraz wam pokażę. Dobra, już tutaj otwieram sobie drzwi, czekajcie. O, proszę bardzo. No i zobaczcie, jakie mam łóżko, proszę bardzo. Naprawdę to wygląda mega dość śmiesznie, ale nie mogę podskakiwać. O Jezus Maria. Także, no bo na razie nie przegrałam. Tutaj jest łóżko jak Ukraina. Dobra, chodźmy, nie mogę podskakiwać, także nie spacji nie mogę używać, bo się film skończy. Ja nie chcę, żeby się ten film od razu skończył. O, siema, świnio. Dobra, więc lepiej tutaj uważam. Nie mogę skakać oczywiście. Bo już nie będę tego powtarzać 100 razy. Ała. Czekaj, jak zginę, to jeszcze przegram cały challenge, a nie cały odcinek. Dobra, także lepiej tutaj nie podskakiwam, bo przegram. Ja nie chcę nawet przegrać. Nie mogę kliknąć spację. Dobra. No, słuchajcie, właśnie tak potrafię nagrywać to na telefonie, ponieważ tak inaczej ja nie umiem na razie, bo jestem na razie tym, no i tak dalej. Dobra, nie będę tego powtarzać, ale... Dobra, dobra, wracam do challenge'u, nie mogę skakać, ponieważ przegram to. Ja będę, słuchajcie, ja tak się tylko pobawię sobie. Ja bym chciała już skończyć, to powiem tak, no na razie, trzymajcie się, ale to na razie nie teraz. A ja bym chciała teraz skończyć nagrywać, ale to no już nie będę tego powtarzać. Dobra. Chodźmy sobie, na przykład tutaj, ale szybko mogę biegać, tylko... Dobra, więc tutaj nie podskakuję, ponieważ bo mi się film skończy. Tak sobie pochodzę, pobiegam, pobawię się. Opowiem właśnie tam różne, co tam można robić, na przykład na początkujących Minecraftów, jak grają niektórzy. No nie, no i przegrałam challenge, no nie, po co ja podskakiwałam, no nie, i przegrałam, a weź.